Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy w kolejnym odcinku Rezerwatu Nieuprzejmości. Ja jestem Michał Gol i mam kredyt we frankach na 30 lat. Rezerwat Nieuprzejmości to jedyny taki oryginalny format na polskim internecie, gdzie nasi goście mogą poczuć trochę hejtu, a nie smyrania się po jajkach od stulejarza z Kutna czy dziada z Sydney. Dzisiejszym gościem jest długo wyczekiwany, pierwszy raz po tym jak spierdolił do Brazylii, były selekcjoner polskiej reprezentacji Paulo Sousa.
Hello.
Hello Sousa. Będę mówił po polsku, bo jestem Polakiem i byłem w Licheniu.
Ha! What is Licheń?
A taki letniskowy domek Maryjki.
Fatima.
Podobna, tylko bardziej plastikowa.
Okej.
Selekcjonerze, nie mogę zacząć od pierwszego pytania, które również zdominowało pytanie od naszych widzów. Zresztą pytania od was będą w dalszej części programu. Pamiętajcie też o naszym telefonie, którego jeszcze nie mamy. No dobrze, selekcjonerze.
What?
Srat. Czemu pan uciekł i zostawił reprezentację przed barażami?
That was no ucieczka.
No, jak nie ucieczka, to co?
I was on wakacje in Brasilia and Boniek said, nie przyjeżdżaj.
Czyli wina Rudego.
Never ufaj Rudemu. Very zdradzieckie.
Tylko prezesem był już Cezary Kulesza.
What?
Kulesza.
Kolesia, amazing!
Co amazing?
I myśleć that was Boniek.
No dobra, to w końcu jak było? Była oferta z Flamengo?
Thank you for this question. Now you posłuchaj uważnie. Pan Paweł II said, Polandia fajny kraj, but in Vatican more kasa. Flamengo is my Vatican.
No ale tak przed barażami?
Best coach only for mistrzostwa. No baraże. Za małe for Sousa.
No, poradziliśmy sobie i bez pana.
Listen, who wygrał z Albania? Sousa. Who dał wam baraże? Sousa. Who zrobił wam pierwszy game z Rosja?
Sousa?
Best coach w polska historia.
Ego top?
Wszystko top. Best pomysły.
Fajnie. Przypominam, oglądacie Rezerwat Nieuprzejmości. Zostaw lajka, suba i komentarz o treści.
Lajki. Suby. Rudy Zdradziecki.
No może być, Rudy Zdradziecki. Mam informację od naszej producentki, wydawczyni Anki. Mamy połączenie z dziennikarzem. Nawet chyba panowie się znają. Tomasz Ćwiąkała na linii.
Cienka kała.
Tomku, jakie jest twoje pytanie?
Durante as eliminatórias para a Copa do Mundo em Catar, a Polônia foi segunda, depois da Inglaterra, mas tivemos um pequeno escândalo no final das eliminatórias.
Po jakiemu to?
No, po portugalsku.
Ładne to.
A jak się pan odniesie do tego, co powiedział Tomek Ćwiąkała?
Cienka kała. You look like a 15-latek. Not professional. Za mało słońca. Słowami of Big Polaka. Marek Skudowski Curry. Tu się jebnij.
No cóż, Tomku, dzięki, próbowałeś, gówno zdziałałeś.
Cienka kała.
No dobrze, w takim razie przejdźmy może do pytań od naszych widzów. Marcgol się pyta.
Co sądzisz o ksywce Siwy Bajerant?
Very good. Dużo punktów w Scrabble.
Tadziu się pyta, kto jest pana wzorem do naśladowania?
Pope Benedict Ratzinger.
Ale on zrezygnował.
Dokładnie.
MS Luki 777 pyta się, jaką książkę aktualnie pan czyta?
Biografia Jerzy Buzzer w grze with Małgorzata Domagalik. Amazing książka.
Kacper BVB09. Jakimi wartościami kieruje się pan w życiu? Oczywiście poza lojalnością.
Kursem dolara.
Bartes Basket pyta się, jak to jest, że z panem graliśmy jak nigdy i wychodziło jak zawsze, a teraz gramy jak zawsze, a wychodzi jak nigdy?
Thank you for this question. Answer is prosta. You got more szczęścia than rozumu.
Spizgać TV pyta się, czy według pana Robert Lewandowski mówiący po polsku to dalej talizman i najlepszy piłkarz świata? I co powiedział panu Kolesia na pożegnanie?
Robert is over party. Za dużo gryki, za mało glutenu.
A to drugie pytanie?
Kolesia krzyknął dobranoc.
Prusek, jakim cudem Paulinka przeżył atak kolesi ze szpadlem?
Zrobiłem unika. Uciekłem do pociągu. I'm very fast i bardzo gibki.
Inakman pyta się, czy ma pan jakieś szczególne, ważne wspomnienie z Polandii?
Yes, I was in Poznań ostatnio. They show me pyry. Bardzo fajne.
Eryk Pilarowski się pyta, jak to jest być zaoranym przez Tomka Ćwiąkałę po swoim własnym języku?
Ha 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 ha! Cienka kała. Give me a break. Do wora.
Wojciech Wnęczak, czy rozumie już Łorys Kupczyk?
Very good. Jadłem ostatnio. Kupczyk kreta. Bardzo smaczne.
Michał pyta się, czy to prawda, że przewidział pan napaść Rosji na Ukrainę i z tego powodu nie powoływał Szymańskiego oraz podłożył mecz z Węgrami, żeby od razu grać finał baraży?
Yes.
A coś więcej?
Szymański za mało zapłacił.
Czyli to jest to kupczenie.
Kupczyk kreta.
Adiku 1973. W jakim procencie Joe odwalał za ciebie robotę?
100%. Joe is a genius. Taktyczny legend.
Adrian Pałac się pyta, jak to jest oszukać 40 milionów Polaków? Jak się pan z tym czuje?
To jest kłamstwo. Polaków jest 38 milionów.
Dorota K. Czy Joe złamał pańskie serce tym, że został u kolesi?
Yes, he złamał moje serce. Poleciał na kasa.
To trochę jak pan.
What?
Forza Atalanta. Jaki jest twój asystent po tym, jak Joe został z kolesią?
I've got new assistant. Amazing znawca.
A jak się nazywa?
She is from Brazil. Oliwka Brazil. Taka kokieterka. Daje mi kasztany.
No to powodzenia.
Duża wiedza o kasztanach.
Kacper Kowal. Jak ocenia pan szansę Polski na wyjście z grupy na Mistrzostwach Świata? I czy zna pan Mateusza Borka?
Beze mnie? No chance na wyjście z grupa.
And I know Borek. My byliśmy in bar. He showed me his kopyto. Very nice.
Konrad Chodur. Ile ma pan zamiar zbajerować zespołów w przyszłości?
7, w tym 3 z Europa.
Blue Mapper. Czy in Brazil lepiej płacą niż PZPN? I jakie brazylijskie danie jest najsmaczniejsze według pana?
Very good pieniądze. Plus sos sojowy. And my favorite danie in Brazil is kanapka z serem.
A, to tak nie za bardzo wyszukanie.
Kanapka z serem, którą przynosi young Brazylijka tańcząc sambę.
Skok dystrybuanty pyta się, czy ma pan rozum i godność człowieka?
What is godność?
No to kolego powinno ci wystarczyć chyba jako odpowiedź. Ojciec Tadeusz, co treneiro myśli o Mati de Boer i reszcie dziennikarzy, którzy pana atakują?
Banda chuja i pijaków. Co to za dziennikarz who reklamuje bookmachera?
Ian Rush, pomylił pan kiedyś odwagę z odważnikiem?
I like to przysłowie, but I got better. Grosz do grosza, a będzie więcej grosza.
Karollo Trollo, gdzie jest słonko, kiedy śpi, dokąd nocą tupta jeż?
What is tuptajesz?
No, że drepce sobie.
Who drepce?
Jeż.
I don't jem teraz.
Jeż, taki mały ssak.
Ssak.
Grymonek, co pan myśli o nowym selekcjonerze reprezentacji Polski, czystym Czesio? Czy po skończonej pracy w Brazylii ma pan zamiar prowadzić Legię Warszawa?
Czysty Czesio. I know him. Wielki człowiek. Duża waga.
A co z tą Legią?
Myślę, że jest. Każdy kończy w Legia Warszawa. Bo Legia to taka stara whore.
Będzie jednak ciężko panu wrócić do Polski, bo tu jednak pana ludzie troszkę już nie lubią.
I love Poland. You are takie fajne, naiwne cebulki.
No to racja.
Rudy Zdradziecki.